Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale T M K do zgarnięcia łapa sobie komentarzyk, bierzecie udział, życzę wszystkim powodzenia. My na case hug kropka com, link do strony w opisie, wbijając w ten plusik i kod promocyjny kodzik Soul, zastosuj dwie skrzynie na start za darmo, dziesięć procent bonusu do wpłaty. Wszystkie metody płatności dostępne. E, widzimy e, tutaj po lewej stronie, e, wybieramy walutę, czy też wybieramy kraj i tak dalej, i tak dalej. A robiąc doładowania z moim kodem macie szansę, mordeczki, na prezenty ode mnie. Na prezenty ode mnie, na nagrody, po prostu przy doładowaniu jest maksymalna ilość dostępnych dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć, więc jest najgrubiej w historii i dotychczas. E, mordki, robiąc minimalne doładowanie osiem złotych już wystarczy, aczkolwiek znajdą się skiny za dyszkę. Zobaczcie, to za ósemeczkę, może wpłacacie osiem złotych i możecie zgarnąć takiego skina od razu. Dość, że wpłacicie osiem, to macie osiem osiemdziesiąt, bo z moim kodem jest dziesięć procent więcej, to macie szansę już, że otrzymacie takiego flipa, nie? Tak to działa i zobaczcie, no też jest pięć dyszek, więc pięć dyszek robiąc yy, i więcej macie szansę już na te dwadzieścia pięć przedmiotów łącznie o wartości ponad dziesięć koła. E, czym więcej, większa szansa, więc życzę powodzonka. E, a my, mordki kochane, co? Na stronie ogólnie można wbijać poziom, free case'y otwierać i tak dalej, i tak dalej, jak wbijecie dany poziom. Zdobywamy teraz diamenty, bo jest evencik i tak dalej, ale my dzisiaj zajmiemy się skrzyneczką Plant B i my zrobimy case battle'a. Zrobimy case battle'a o, myślę, że wszystko. E, więc twórz bitwę. Czterech graczy. E, klasyczną zrobimy. O, czemu one są podwójnie? Aha, dobra, coś, coś mi się buguje zawsze. O, tak to nie. Tak to nie damy, ale dobra. Dajemy. No i miejmy nadzieję, że siądzie. Kuźwa, troszeczkę brakło. Teoretycznie mógłbym to zdobyć, jakbym diamenty wymienił, ale już nie będziemy kombinować. Zróbmy po prostu tak, jak jest skrzyneczka Plant B. Plant B, Plant B. Dobra, proszę Państwa. Kuźwa. Właśnie, bo to już nie, to już nie dzielona, a tutaj poker leci fest, nie? Ogólnie w tej skrzyni jest zajebisty skin, kurwa, blisko koronka. Yy, no powiem wam, że nieciekawie, nieciekawie się to zaczęło, ale wiadomo, nieważne jaki początek. Mm, no, w poprzednim materiale robiłem właśnie bitwę dzieloną. I teraz mówię, kuźwa, no lecą, trafiamy, no to jest dobrze, jest zajebiście. No nie, właśnie nie, bo my nie trafiamy, a, a boty lecą i tutaj chapią, kurwa, no jest, mają przewagę fest, mają przewagę fest. Yy, I dalej trafiają lepsze przedmioty ode mnie, nie? No miejmy nadzieję, że zaraz się to odwróci i gdzieś jakaś koronka nam wpadnie i coś ciekawego, bo... Bo za ciekawie to to nie wygląda i dalej nie jest dobrze. Zobaczcie, ten na chapie, ten chapie skiny, no dojebane.
Teraz niby dla nas, ale Duck też trafia tego takiego samego, więc... No teraz o, niby dla nas, ale znowu Fine trafia takiego samego, co ma sporą przewagę, tak samo jak Duck, tak samo jak y, Poker. Teraz dla nas, no oni gorsze, ale żeby ich dogonić, no jeszcze potrzebujemy sporo ciekawych skinów. Teraz Poker znowu skin najlepszy, oni też bardzo dobre, nam, no chujnia. No liczę na jakieś koronki, liczę na jakieś koronki, bo tak bez koronki, no niestety rady chyba tutaj wygrać nie damy. Oczywiście jakbyśmy trafili o trzy, cztery takie A W P, no to oczywiście tą przewagę byśmy mogli zrobić, ale, ale my takich skinów nie trafiamy. I teraz zobaczcie, niby najlepszy, ale Poker też go trafia, co ma przewagę kafla nad nami. Eee, tutaj, no Poker ma najwięcej, no ale tutaj ich, tu ich jesteśmy w stanie dogonić jeszcze, aczkolwiek ile mamy? tysiąc pięćset, tysiąc sześćset, tysiąc osiemset. No i oni znowu lepsze, nie? Kurwa, no zarzuć tu koronką. Ujej, już myślałem, że oni jeszcze potrafiają. No chyba ta bitwa niestety będzie... Będzie nie dla nas, tak mi się coś wydaje, że... No tym nie nadgonimy, nawet jakbyśmy trafili teraz jeszcze trzy, cztery. No ta A W P też już spoko, ale poker dalej trafia, no koronka jest potrzebna, redlining też spoko. Też spoko, zobaczcie, na końcu nam zaczęło sypać, aczkolwiek no poker... Kurwa, i jeszcze on trafia koronkę, nie? No czemu nie akurat nie my? No i tutaj już jest, tutaj już jest po ptakach, tu już jest po ptakach fest. Ja pierdolę. Ja chyba, żeby ten bajonet tam, tam poleciał, nie? No był blisko, był blisko, patrzcie, jakbym zrobił under... A nie, no underdog też by nie był nasz. Więc no niestety, no niestety, tak ta bitewka dzisiaj wypadła. No średnio, no średnio, ja sobie to sprzedam, co mam. E, ja sobie jeszcze będę chciał otworzyć właśnie tutaj skrzyneczkę w marketplace za właśnie tutaj punkty eventowe, więc... A skiny, co my tu mamy? Mamy takie rękawice, możemy sobie kupić. Mhm, no nieźle, no nieźle. E, dobrze, sk- e, skiny, skrzynki. I mamy czterysta coś, no możemy elektronik, skrzyneczkę sobie otworzyć, więc otwórzmy. Muhuhu, jakby tutaj siadło, nie? Wiadomo, na to czterdzieści cztery to bardzo mały procent, to jest około procenta. Tu jest sześć. A nie, bo to jest dziewięćdziesiąt plus. A nie, to mamy więcej na kosę, mieliśmy tu więcej, mamy jeden i pół, jeden, osiem, dwa, no nie, no ponad leciutko dwa procent na kosę. Ale naprawdę na ciekawe kosy, nie? Więc... No cóż, ale to skrzyneczka za darmowe punkty, wiadomo, dosyć bardzo procentowa. Z mojej strony tyle, ja wam serdecznie dziękuję. Widzimy się oczywiście w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć. Elo.